Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przeżyjemy niemały powrót do przeszłości, mianowicie zobaczymy sobie moje, no, ciekawe, albo mniej ciekawe, no na pewno śmieszne moje stare odcinki. Pośmiejemy się razem. Zresztą zobaczcie sami, taki mały specjał na 2500 subów. Dziękuję i oglądajcie. Jako że w FIFA się nic zbytnio nie dzieje, to stwierdziłem, że pooglądamy sobie razem jakieś moje stare filmy. Bo ostatnio tak zabrało mi się na wspomnienia, sobie obejrzałem mój pierwszy w ogóle w historii film i myślę, że możemy się dzisiaj tak pobawić w sumie. Może na początku jakiś mój edit taki ze Zlatanem, czekajcie.
Here's Dos Santos. Lifts it into the area. Ibra!
Planned. It's impossible to plan the goal the way it came.
Jest gol.
I just tried to get it on goal. The Toronto fans that they got to see something they haven't seen before, even if they're a good team.
A że, dobra, już sobie przypomniałem, że Haaland to z Borussią strzelił tak jak Zlatan i super fajnie. I tu losowe zdjęcia wrzucone, ale szczerze nie jest to najgorsze. O, tu już się wyświetliła kolejna rzecz, którą bym chciał zobaczyć, ale szczerze, jak na jakiś taki edit na TikToka, nie jest to złe moim zdaniem, nie wiem.
Harry Maguire!
Dobra, ale nie wiem, po co dawałem te efekty, że wszystko się trzęsie, jak tu prawie nic nie widać, no ale dobra. No i jakaś dramaturgia tutaj. A że nagra...
<laughs> No, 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 no.
No tak. Akurat pamiętam ten meczek chyba z Realem Sociedad grali, czy coś. No, dobrze mówiłem. To też jest dobre. W sensie... Na Ginola sobie przepaliłem. Na piłkarza Futties. Ginola chyba wtedy z 6 milionów kosztował, czy jakoś tak. Tak już w FIFA nie grałem, więc stwierdziłem, dobra, przepalam. No, dobra, 9 milionów. Ginola. To jest dobra, Ginola przepalam z jakimś silverem w ogóle.
No. Żyna lepsze palić na Gintera? Myślę, że oddało. To jest pierwszy ogólnie odcinek z Futa. Tutaj rok temu. To w ogóle te brak miniaturek też jest dobre. To odpalimy. Jak tutaj oglądałem. Ta jakość dźwięku jest powalająca. Zresztą sami zobaczycie. Dobra, to zaczynamy karuzelę śmiechu.
Witam na pierwszym odcinku FIFA 22.
Powiedzcie, czy coś słyszycie, bo ja słyszę, ale ledwo, więc wy też możecie mieć problem, bo naprawdę wtedy mega cicho to wszystko było.
Jestem Przemek, gram na Xboxie Series X. Bardzo mi miło, że oglądasz mój materiał.
Ja to ogólnie wszystko na tym. Na kartce pisałem te pierwsze odcinki. Teraz to już lecę na freestylu. To co mówię, to nie piszę.
Koniecznie daj znać, jak trafiłeś na kanał.
Właśnie.
Ale przejdźmy
Dajcie znać, jak trafiliście na kanał. Tak jak ja tu mówię sprzed ponad roku.
już do rzeczy. Dzisiaj wykonam zadanie o paczkę za 50k i sobie ją potem otworzymy oraz
Niesamowite, paczka za 50 koła. To jest content, który wszyscy czekali. No ale dobra.
zagram jeden mecz w Rivals. Zadania nie są trudne, dlatego w pół godziny powinienem je zrobić. Ale może najpierw pokażę wam mój skład. Tak oto się prezentuje.
O, to był skład. A tutaj jednak miałem tego Salaha, bo kupiłem Ronaldo. Potem pana dostałem, więc ten skład musiał...
W wolne miejsca dodam Lafonta i Dembele. Jak będzie budżet, to ich kupię. A,
I to wszystko z kartki czytane. Czekajcie, wszystko się nagrywa, dobra. Ja to wszystko na kartce pisałem wtedy.
właśnie, jak ktoś ma jak zgrać Lafonta, to polecam, bo co ma bronić, to broni. A Dembele to wiadomo. 5 na 5
Ta jakość dźwięku powalająca, no ale wtedy jeszcze nie miałem mikrofonu ani nic.
robi swoje. A jeszcze za chwilę przelecę po zawodnikach, żebyście zobaczyli, kto wymienny.
Też za chwilę będzie dobry moment. Takie sztuczne wszystko. Potem zobaczymy, co ty tam mówiłeś.
Ronaldo, kupiony za okrągły milion. Bardzo polecam, wart każdych pieniędzy. Reszta to wiadomo, Salah, Bruno, klasa. Fofana przyjemny, tylko Upamecano do zmiany.
I Kimpembe, chyba pamiętacie Kimpembe. Za 43 tysiące. I on ogólnie całą FIFA można było nim grać i on był świetny po prostu pod każdym względem. No, coś było nie tak z tą kartą. Kto grał w poprzednią FIFA, to wie, jakim kozakiem był ten Kimpembe. Maestro Kimpembe. Po co ja kupiłem brązaka? Dobra, nieważne.
To był chyba mój najdziwniejszy mecz w tej Fifie. Aż 11-10 po dogrywce.
11-10 po dogrywce. Dobra, zobaczmy dalej. Ciekawego się tu działo. Jakaś złota wymiana Müllera to jest... No, czy tutaj coś jeszcze było ciekawego? Jakiś gameplay? Nie wiem, zobaczmy może zakończenie.
Mecz bardzo wyrównany, ale czułem, że mogą to wygrać.
To są emocje.
To było
Emocje normalnie jak na grzybach lub na pogrzebie.
podczas Black Friday, więc można było trafić wszystkie
Nie wiem, kto to oglądał, ale chyba... Czekajcie, ile to ma wyświetleń? 19 wyświetleń, no to faktycznie nikt nie oglądał.
najlepsze tot. W tym Neymara, Messiego, Mbappe, Kante.
No, piłkarz Totw.
Wszystkich najlepszych.
Tam się trafiło. Mbappe, nie no. No Mbappe, patrzcie. No żartowałem.
Ale on do najlepszych nie należy niestety.
O, tu się coś, jakieś ikony w ogóle są. Czekajcie. To oglądamy ikonę. Podstawowa wersja ikony. Ciekawe, jakie wymagania oczywiście nie pokazałem. A wiem, kto to był.
Moim zdaniem bardzo dobry traf, jak na takie karty, które mógłbym trafić.
To była w ogóle pierwsza... Czemu nie pokazałem ceny tego Van Persie'ego? To była pierwsza FIFA, kiedy ten Van Persie był w ogóle w fucie. Ja pamiętam, robiłem jego recenzję, ale ogólnie karta raczej średnia.
A mianowicie wykonałem Niklasa Süle,
Ta karta była tak genialna, naprawdę. Tyle w tamtej Fifie. Tak mi się nim dobrze grało. Taką skałą był.
tak zwanego Zulinho.
Z linii.
No i piękny Niemiec wyszedł z
<laughs> Wiecie, że jak ja wtedy to nagrywałem, to się wydawało, że to jest w ogóle dobrej jakości i tak dalej.
walkoutem. Zagrałem nim kilka meczy i powiem, że jest bardzo dobry.
Dobra opinia. Zagrałem nim kilka meczy, jest bardzo dobry. Polecam. Patrzcie, to jest dobre. Jakie tu w ogóle miałem trawy w tej Fifie, patrzcie to.
Witajcie, to już piąty odcinek z
O, tu już słychać, że nie czytam z kartki, tylko próbuję sam coś mówić.
serii i zaczniemy go od omówienia nowych kart, bo wyszły nowe karty.
No to były te nowe karty, no to... Czekajcie, powiem wam, kogo trafiłem. No, Pereira trafiłem chyba dwa razy. I Maurice raz. No tak to nic. W sumie te karty mega potężnie wyglądają, tak... Oprócz tych dwóch, co właśnie wymieniłem, to mega spoko były te karty. Jak pamiętam. Chyba tu się zaczyna chyba. Tak, to jest ta paczka. Siema jako, bo oglądałem, bo właśnie ciśniłem sobie ze mnie bekę. Ale szykujcie się, to jest ta paczka. Uwaga. Rivalsy. No jeszcze nie ta.
Chyba najważniejszy moment na tym koncie.
Ta.
Zobaczcie sami. Nagrody za Division Rivals. Wymienne.
To jest niesamowite, jakiego ja mam farta, naprawdę.
To jest w ogóle dobre. Trafiacie kartę wartą milion w grudniu. Ja to trafiłem dokładnie w moje urodziny, czyli 10 grudnia, czy tam 9. Trafiacie kartę wartą milion. I co robicie? Oczywiście moja reakcja była, o Boże, Mbappe i w ogóle tam skakałem po pokoju, w ogóle zdjęcia zacząłem robić, łapy mi się trzęsły, ale to co na filmie to jest hit w ogóle. Zobaczcie. Trafiłem Mbappe. Kartę wartą milion. Niesamowite. Tak to brzmi jak jakiś lektor.
Nagrody za Division Rivals. Wymienne.
Wymienne.
To jest niesamowite, jakiego ja mam farta, naprawdę.
Niesamowite.
Mbappe.
Mbappe.
Nawet nie wiecie, jak się cieszyłem.
Wiecie, jak się cieszyłem.
W momencie trafienia kosztował milion.
To milion. No, ciężko mi tak mówić teraz. Jakaś w ogóle randomowa paczka.
Paczka za kwalifikację do FUT Champions. Zobaczcie sami. Nkunku warty 120 tysięcy.
Nkunku.
Niesamowite.
Ja nie wiem, co ja miałem w głowie. Puszczam paczkę. Nkunku. Karty 120 tysięcy. Niesamowite. To brzmi, jakbym pogrzeb komentował, nie paczki. O, było cięcie.
Paczek totalnie na nic nie liczyłem.
To już na plus. Paczka za 100 koła to była?
Tylko chciałem jakieś fajne overale, bo planowałem robić, no i już zacząłem robić Viniciusa.
Tak, za 100 koła nic. O, Winiego wtedy robiłem. Pamiętam, jak to była genialna karta. Ale to za chwilę zobaczycie zresztą.
I został mi ostatni skład 88. Będzie zrobiony Vinicius. I tutaj niestety nic nie było, ale za to w paczce z ifami
Paczka z ifami. Szykujcie się.
Francuz. Tak jest, Coman.
Ja tutaj na tym filmiku bardziej się emocjonowałem Comanem, który kosztował 60 tysięcy, niż Nkunku i Mbappe, który milion kosztuje i wszystko wymienne. Ja większe emocje w głosie miałem przy Comanie.
Najlepszy inform do trafienia w tej fatalnej drużynie tygodnia, ale i tak.
W ogóle to jest chyba najbardziej zapomniana karta w tej FIFA. No, Keane nie dostał ani karty fantasy, World Cup dostał, ale w SBC, którego nikt nie zrobił. I no teraz nie macie w żadnym piku Hero, ani w ogóle, żeby go trafić szansy. Więc moim zdaniem naprawdę EA skrzywdziło w tej FIFA Robiego Keane'a.
SBC o pewnego zawodnika
Pamiętam, jak się starałem, żeby kupić tego Navasa, bo był chyba z 60 tysięcy.
miesiąca
Tak się męczyłem.
z La Ligi. Pewnie wiecie już, kto to jest.
A nie, to nie paczka z ikoną, tylko Vinicius.
Tak, Vinicius Junior.
To była...
Vinicius to była moja ulubiona karta w tamtej Fifie chyba. No przez tak dużo czasu nim grałem. Naprawdę niesamowity.
Moim zdaniem karta do końca gry. Mimo że jest bardzo droga, to postanowiłem ją zrobić i powiem wam szczerze, nie żałuję.
No, karta do końca gry.
Zagrałem nim już kilka spotkań i jest naprawdę dobry. Jeśli macie jakieś karty wysoko ocenione, niewymienne w klubie, to
Dobra, tutaj będę gadał. Zobaczmy jakieś nagrody. Tutaj paczki czy coś. A tam się chciałem...
teraz przejdziemy do tematu.
Tylko wrzuciłem ten plik, żeby się pofleksować, że wbiłem do drugiej ligi. No naprawdę niesamowite osiągnięcie. Tutaj Gullit Baby był.
Nazbierało kart i wykonałem je.
Zobaczymy. Albo Eto Mid, ale chyba Gullit to był Baby.
Zobaczcie sami, co wyleciało.
Tak, dobrze, miałem rację. To była karta niby spoko, bo Gullit to Gullit, ale no w wersji Baby to on jest taki sobie, moim zdaniem.
Pomocy Nkunku z
Dobra, ale... A ja tu tylko skład pokazuję.
Zachęcam do subskrypcji, łapki w górę, komentarza.
Tak, zachęcam do łapki w górę i tak dalej. W dzisiejszym odcinku, no. Okej, ale wow, ta karta naprawdę. No chyba najlepszy SO w grze, się wydaje.
Karta wygląda bardzo dobrze. No i ogólnie grałem nim już w sumie, ale dużo nie mogę na razie o nim powiedzieć, bo tylko kilka meczów nim zagrałem. A teraz przejdziemy do tego trafu, o którym mówiłem na początku odcinka, także usiądźcie głęboko w fotelach i oglądajcie, bo to może być szok.
No, szykuję się.
No wiadomo, nie mógł...
Ale troll ze mnie był normalnie. Hehe, bo wiecie, bo był i Neymar, i Marquinhos do trafienia i hehe. Śmieszne.
No wiadomo, nie mógł być to nikt dobry.
Ronaldo będziesz pokazywał. No dobra. No. Czemu nie nagrałem tej paczki? Znaczy... Trafiłem Davisa, Ndickę. Ta paczka była warta jakieś, nie wiem, 700 tysięcy razem, a ja wrzucam jakieś słabe screen. Słabe zdjęcie. No dobra, nieważne. Pamiętam, nie wiedziałem, kogo wybrać w tym piku. Fred czy Zaha. Ja wierzę jeszcze,
Everything that you thought you could never do before.
że się utrzymają.
And even when you feel low,
Dobra fota. Pedri to jak zjarany tu wygląda. Ale jeszcze ostatni numer zobaczymy.
you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Co ja tam trafiłem?
Go,
Paczka Optimusa ma 93+, to naprawdę chyba końcówka FIFA była.
go, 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 go,
Pamiętam, przypomniałem sobie. Faktycznie, trafiłem Ronaldinho. Optimus. Zobaczmy cenę. 4 miliony, to i tak tanio mi się wydaje, ale też za dużo nim nie pograłem, no bo to już była końcówka FIFA, ale no pamiętam, że trafiłem i był niesamowity.
Otwieramy.
O, słuchamy.
Otwieramy ikony po narodowościach. Ostatnia karta. Fizyczność kozacka, obrona dobra, zwinność średnia. To będzie obrońca jakiś. Widzić.
Taki sobie chyba ten pik.
No, nie nazwałbym tego dobrym pikiem.
Ale jakość dobra.
Słabo, słabo.
Widzieć, Schweinsteiger, Van Basten.
Nie wiem, kogo brać. Albo Vidić, albo Schweinsteiger.
Gdzieś tu był ten traf. O, tu jakiś piczek.
5 pików, 80 plus. Zobaczymy, czy może wypadnie jakiś Kimmich, czy Lewandowski, który idealnie siądzie do składu Bayernu.
Dobra, zobaczymy darmowego shapeshiftera, jak Kuba napisał.
<laughs> No i proszę. Mówię i mam
To jest w ogóle hit. Trafiłem Kimmicha w pierwszym dniu, to był pierwszy dzień, kiedy robiłem tą serię i trafiłem Kimmicha od razu do składu Bayernu.
Kimmicha. Zrobiłem jeszcze jedną rozbudowę, tą samą z Bundesligi Premium i sami zobaczycie.
O, to jest ta paczka, to jest ta paczka.
<laughs> Mamy Totsa, Roberta Lewandowskiego.
Trafiłem lewego, to był chyba, nie wiem, z piąty dzień, kiedy tą serię robiłem, trafiłem Kimmicha i lewego. To idealnie do tych składów. Ale pamiętajcie, ostrzegałem, więc ja tutaj nie będę odpowiadał za wasze zdrowie, jeśli będzie uszkodzone. No ale oglądajcie.
Kampania społeczna.
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
Subskrybuj Przemo FUT.
Polska górą! Dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
Subskrybuj Przemo FUT.
Ale <laughs> to mocne jest.
Stanowski! Chodź, poszukamy jeszcze. Chodź, poszukamy. Stanowski! Dobra, panowie, słuchajcie, sprawa jest taka, panowie i panie, sprawa jest taka, że Krzysiu
Obiecał zasubskrybować Przemofuta.
i po raz kolejny okazało się, że kozak w necie, pizda w świecie. Zawijamy się.
Nie bądź pizda jak Stanowski, subskrybuj Przemofuta.
Dobra, mogłem tego nie pokazywać. Ja chyba muszę pousuwać te filmy, bo no cringe jest przepotężny. Ale jakość.
No więc tak, awans pewny, no i był awans w sumie. A tu... Tam mi zniknęła gdzieś. No ładnie to ten Śląsk pograł, trzeba przyznać. Idealnie. To jest głupie. O, to może być dobre. To wyświetleń. A wiecie, ile się starałem nad tym filmem? To jest dopiero dobre. To wtedy co WebAR nie działał. Barak.
Erling Haaland. Jeśli widzisz go w składzie rywala, możesz już wychodzić z meczu, bo wiesz, co się będzie działo. Jak on ma piłkę przy nodze, to twoi obrońcy uciekają od niej. Nieważne, co się stanie, on i tak strzeli gola, nieważne z jakiej pozycji, nieważne w jakiej będzie sytuacji, on odda strzał i strzeli bramkę. Musisz go mieć w swoim składzie, jeśli chcesz w ogóle rywalizować w tej grze, inaczej.
No zobaczmy trochę. A Haaland był OP na początku FIFA. No.
Są dwa klucze do sukcesu w tej Fifie. Kupić Haalanda i nauczyć się greedy. Jeśli to zrobisz, rywal opuści mecz po każdym twoim golu.
To jest X-Flash, na którego nie zasługujecie, naprawdę.
Tylko tyle wystarczy. Gorzej jest, bo każdy używa tej cieszynki i każdy ci będzie ją spamił po każdym golu. Ale nie denerwuj się, pamiętaj, żeby rywala zwalczać jego własną bronią.
Ogólnie polecam cały ten odcinek obejrzeć, bo on jest mocny, ale tutaj nie będę go puszczał, bo szkoda czasu.
Och, Erlingu.
To było w ogóle. Co tu się stało? Co za trik jest? Piłka mu przeniknęła przez nogi? Czekajcie, bo ja próbuję obczaić. Co tam się stało?
Teraz mały poradniczek, jak wykonywać rzuty rożne. Przywołujecie zawodnika i gracie do niego, w sumie to w jego łeb.
No, poradnik. <laughs> To było.
No i to jest właśnie ten sposób. Jednocześnie czujesz respekt, ale z drugiej strony jesteś wkurwiony, że strzeli ci ładną bramkę.
Boże, dobra. Mocno robi.
Ci w myślach, gdzie chcesz strzelić, nie mam zielonego pojęcia, jak oni to robią, ale każdy karny jest obroniony.
Ależ interwencja bramkarza, jak on to zrobił? Że strzelił sobie samobója.
No nieźle.
Grywali w FUT Champions czy w Division Rivals, to jest jakiś hit. Nie wiem, skąd oni biorą hajs, ale chyba sprzedali matkę, nerkę, córkę, siostrę, brata, wszystko co możliwe sprzedali.
Ale te składy są serio potężne, jak to było w pierwsze dni FIFA. Mbappe, Neymar, Kante, Haaland, De Bruyne. To jest za skład. Pośmialiśmy się trochę. Może zrobimy jakiś drugi odcinek z tej serii. Jakieś inne filmy do oglądania nasze. Jeszcze możemy sobie obejrzeć może kot typuje mecz Argentyna-Polska na koniec. No, widać, Polska górą, polski kot. Nie wybrał jabłka, tylko pyszne chrupki. Ale dzięki, że byliście. Szykuję dla was specjalny jeszcze odcinek. Trochę inny.